Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku na spokojnie gramy sobie w jakąś nową grę. Zainstalowałem sobie z jakiś, nie wiem, pół roku temu, ale nawet nie miałem w okazji w nią zagrać. Ona się nazywa Copa Petrobras de Marcas. Nie wiem, bo patrzyłem sobie ranking naj dobrych gier za darmo na Steamie. I ten, i dało mi jako propozycję tą grę i nie wiem, ale coś tak ogólnie ja weszłem sobie tą grę i tak jakoś taka dziwna ta gra jest strasznie. A i się przekonacie za chwilę. Chyba ściszę to. Zobaczcie, jaka dziwny, dziwne to jest. W ogóle mi się muzyka włączyła. Co jest? Halo, auto. Auto. Hi. A, mam pomysł. Damy sobie na auto. Dobra, auto będzie. Okej. Single race. O! Mamy nawet ten Mitsubishi Lancer. Mamy Mitsubishi Lancer. Co to za Ford Focus? A, taki Ford Focus. Dobra. A ciekawe, co tu mamy. Cruze? Cruze, no to znam ten model. Ford, Ford Focus. Toyota jest. Corolla. Corolla. Tu ta ta tu ta ta tu ta tu tu ta ta tu ta ta. Chyba są możliwe, że biorę sobie Toyotkę albo... Nie no, ja sobie biorę Lancera. Tak, tak. No chcę dalej. O, dalej. Dobra, dałem sobie jakiś randomowy wyścig. Dobra. Zobaczmy, jak będzie. Ciekawe w ogóle, jakie to jest sterowanie? W A S D czy strzałki? Czy strzałki to ok. W A S D też... Też co? Aha. A to jest online jakaś gra. Mario coś... Coś, coś, dobra.
Okej. Okay. Co to, co to za kamera? Jak się, jak się kamerę tu w ogóle zmienia? Jak się kamerę zmienia? No co? Halo? Halo? Stój! No przecież tu nic nie widać. Co to jest? No. Nie wiem. Co? Throttle. Wy. Nie, no i co z tego? No, ja chcę... Dobra. Brake. S. Nieważne. Nie! S. Enter. Steer left. Eee, co to było left? Muszę sprawdzić. Nie wiem. Tłumacz. A, dobra. Left. Clutch sprzęgło, shift. Co Jezus. To nawet kamery nie ma. Gdzie jest kamera? Nie ma kamera. O, camera change.
Okej, jesteśmy gotowi. Save. No dobra, idziemy. Single race. Ty, ale fajny. Dobra, randomowy jakiś. Go, go. Jezu, co za hamulce? Tutaj można tak nie. Inni są.
A, dobra. Jest wstecz. Dawaj, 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 szybko wyjeżdżamy. Dobrze, weszło. Jeśli nawet nie dobrze weszło. Dobra, już zaraz ważne, żeby to zrobić. Szybko, szybko jedź. Dawaj. Dobra. Jest bardzo. Gram się. Szybko szybko. Szybko. Jeżdżaj.
E, co mi tam? Jadę po prostu. Jadę po prostu. No co teraz? Nie wiem, o co nawet chodzi. O. No garaż! Nie wiem, o co chodzi. O. Może championship. No, dobra. No, wybierz pojazd. No ja chcę jakiś inny pojazd. Nie, nie, to, to za pojazd. No, jest Lancer. Są Lancery same. Chyba to ja tą jadę. Albo bierzemy Chevroleta. Tym razem. To jest dosłownie dźwięk wiatraka w moim laptopie. Tak się, taki jest gorący mój laptop. No. Dobra, jedziemy. Szybko, szybko, bo już wyruszają. Albo nie. Nie jak kierowca.
Wiem, że wy... Wal... Wal. Szybko! Szybko! Idziemy, muszę być pierwszy. O, drifted włącz! No, co? Jezus, wychodzę z tej gry. Tak, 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 wyjdź z tej gry. No tak. O! O! Dobra. Okej. Nie wiem, czy ta optymalizacja w ogóle Minecrafta mi działa, bo ja go lekko tak zoptymalizowałem. Nie wiem, czy w ogóle to dzi- będzie działać. Jak to będzie na odcinkach wyglądać. I polecam wam kanał, co się Remix nazywa, to jest kanał Remka i Robotek. Polecam, to jest Artura. Polecam też Davor, y, małpka Davor dwieście trzydzieści jeden, bo to jest jakby nick tego kanału, bo to po nikach. Dobra. A to... O panie. Ale rozgrzany ten laptop. Zamknij. O, o, e! Ile mamy F P S-ów? Pięknie. trzydzieści F P S-y. A tymczasem... Serio? Co to jest? trzydzieści F P S-ów. Jezus. Jakiś komputer w ogóle. A teraz ile mam F P S-ów? No, no. Oj, sto dwadzieścia było. Ale to jest taki render słaby. To się nie da na takim renderze grać. osiem. Czy to się nie da tak grać?
Jezus. O kurde. O ku... Do wioski. Czekaj. Dobra, już jestem. W Quake Pro. Pole widzenia. Ło. Fajne. Przy takim to ja chyba będę grać, bo fajne takie jest. Szerokie. Serio, łóżka nie mam. A no, bo ja już tu trochę grałem wczoraj. Dobra, dzięki Andrzej. Chłop nie wie, co teraz się dzieje, lol. Nie, to jest trochę słabe. To wygląda, jakbym miał komputer na ziemniaki. Tak się mówi, komputer na ziemniaki. Komputer na ziemniaki mam. Sadzimy sobie po prostu, nie wiem. Nie mam co robić, więc po prostu sadzę sobie. O, w randomowym miejscu dosłownie ten. Ej, mam pomysł, widzowie. Co zrobimy? Widzowie, widzowie, mam pomysł, co możemy zrobić. Chłopowi... O, chleb. Przynajmniej się najem. Chłopowi tutaj zrobię o tak. Dirt. I posadziliśmy komuś ten dom. Ja nie mogę. I chłop teraz jak przyjdzie, no to się zdziwi. Villager w sensie. <laughs> Lol. X D. O! Ue, dwa emeraldy! Dwa chleba. Serio? Uwięzi- Ktoś cię uwięził.
Powiedział minecraft to
Mhm, chłopie. Chłopie, tu masz schody. Co? Co? Aha. Wiem. To jest fajne takie te. <laughs> Wklapa. No i jak teraz stąd wyjdę, no? Nijak, o. Naprawimy. O, wo, e, kociołek. E, e, aha. A, to jest rymarz jakiś. E, Jezu, jeden i bym mógł sobie barwione skórzane spodnie kupić. Co jest? To jest ten kapłan. On jest słaby. Ja nienawidzę tych. To oni taki... To oni strasznie słaby ten. Dają na... Na ten, ten, na... W sensie... U nich jak się kupuje, nie, no to strasznie się u nich nie opłaca. U nich się zakup nie opłaca. W ogóle to z tego... Wiecie, że tu widzowie na spawnie była ta wioska? <laughs> Taka ciekawostka. Ty, a oni mają to do sadzenia? Aha, oni tutaj nie mają pól, pól uprawnych chyba. Ty no. Nie mają, zabiorę sobie chłopowi. Aha. Nie wiedziałem o tym nawet. Psy biegają se.
Сало, сметану і помазати.
Aha, poszli sobie biegać po prostu.
Ну, сало, сметану і помазати.
Mhm. Okej. Okay. Aha, środkowa tabliczka. Uciekamy. Powidałem wiadomość. Te widzieliście, co jest dziwne? Tej wiosce żona Iron Golema w ogóle nie ma nawet. To jest strasznie dziwne. Dobra, ja już wychodzę. Dobra widzowie, w tym odcinku to koniec, już z wami żegnam, pa.